Wiele z Was napisało do mnie, jak ja to robię, że mój partner, który nie jest profesjonalnym fotografem, robi mi tak ładne zdjęcia na Instagram. Może nie jest to problem światowy, ale dosyć istotny w związkach. Zatem jeśli nie chcecie, żeby zdjęcia wykonywane przez Waszego partnera wyglądały tak, więc jeżeli Wasze sesje zdjęciowe kończą się tak, to zdecydowanie przyda Wam się ten krótki poradnik. Zasada pierwsza. Przygotuj odpowiednio wybrane miejsce. Oczyść kadr ze wszystkich niepotrzebnych rzeczy. Jeśli w kadrze znajdzie się niepożądany przedmiot, możecie usunąć go za pomocą aplikacji Snapseed. Niestety nie robi ona tego zbyt perfekcyjnie, więc raczej przyjęłabym to jako ostateczny ratunek. Poświęćcie lepiej 5 minut na zabranie niepotrzebnej rzeczy, przedmiotu z tego miejsca, zamiast później bawić się w aplikacji z usuwaniem tego. Zasada druga. Na samym początku, kiedy rozpoczynacie swoją przygodę z robieniem ładnych zdjęć, nie wybieraj miejsc, w których stoi na przykład lodówka czy suszarka do naczyń. Pokaż swojemu partnerowi przykładowy kadr. Najlepiej, kiedy zrobisz mu zdjęcie i otworzysz je w tle. Wtedy on, robiąc Tobie fotografię, będzie mógł zerknąć, czy na pewno o takie zdjęcie Ci chodziło.
Ty, ale ona nie ma cycku, dawaj mi jakąś inną dziewczynę.
Szukaj inspiracji na piękne zdjęcia w internecie. Fajnie, kiedy razem będziecie mogli przeanalizować te fotografie i też takim sposobem wyrabiasz delikatnie gust swojego partnera na kadry czy też pomysły na zdjęcia. Proś swojego partnera, by robił jak najwięcej zdjęć. Może także zrobić je serią, przyciskając dłużej przycisk aparatu. To pozwoli Ci wybrać idealne zdjęcie, które współgra pozą i mimiką. Podczas robienia zdjęć zachęć go także do testowania. Trochę z góry, trochę z dołu, może z lewej, a z prawej. Może sam w sobie odkryje talent do robienia ładnych zdjęć na Instagram. Punkt najważniejszy. Pochwal swojego partnera za efekty.
Dziękuję.
Naprawdę mężczyźni lubią być chwaleni i łatwiej ich później zachęcić do tego, by w tym przypadku zrobili nam zdjęcie. Ostatni punkt i uwaga bezpośrednio do Was. Rzadko jest tak, że zdjęcie nie wymaga obróbki graficznej.
Pyk, pyk, pyk.
Więc tutaj polecam Wam 3 aplikacje. Dzięki nim naprawdę ze swojego zdjęcia zrobicie dzieło sztuki i przede wszystkim poprawicie zdjęcie popełnione przez Waszego partnera. Koniecznie udostępnijcie ten poradnik osobie, która nie potrafi Wam robić zdjęć. Myślę, że się przyda, niezależnie czy jest to partner czy koleżanka. Ja dziękuję Adamowi za udział w tym odcinku. Tutaj macie do Adama Instagram, tu macie do mnie Instagram i zajrzyjcie jeszcze w opis, żeby poznać muzykę, którą tworzy Adam. Serio zachęcam. <laughs> Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!